Witam Was serdecznie zgodnie z Waszą prośbą i e, oczywiście moją e, odpowiedzią na zadawane przez Was pytania. Było pytanie pod ostatnim odcinkiem dotyczącym trawienia, trawienia białek. Było pytanie dotyczące Helicobacter pylori. Pojawienie się nieprawidłowego przerostu Helicobacter pylori jest ściśle związane z tym, że nie, ba-, nie będziecie dobrze trawić białka, więc zapraszam, tak jak mówię, do odcinka o trawieniu białka, link w opisie, przypomnijcie sobie, o co tam chodzi. Natomiast Helicobacter pylori jest bakterią, która zaczyna patologiczną kolonizację i upośledzenie funkcjonowania żołądka w sytuacji, w której jest podwyższone pH, czyli obniżona kwasowość waszego żołądka. Jak się domyślacie, podwyższenie pH, czyli obniżenie kwasowości żołądka będzie związane z, ze stresem, z dietą, z prowadzonym stylem życia, z pośpiechem, z przyjmowaniem dużej ilości leków, przyjmowaniem czy spożywaniem dużej ilości węglowodanów, bo węglowodany oczywiście kwasu solnego nie pobudzają i wówczas w sytuacji podwyższenia się pH ta bakteria bardzo dobrze zaczyna się czuć w takim środowisku i zaczyna namnażać się do niewyobrażalnych ilości. I co się wówczas dzieje? Ta bakteria ma zdolność powodowania nadżerek, co będzie się dalej działo, powodować owrzodzenia w świetle błony śluzowej żołądka. No to do niczego dobrego nie prowadzi i oczywiście wiadome jest, że później próba zakwaszenia żołądka będzie wiązała się zawsze z bolesnością, będzie się wiązała zawsze z dolegliwościami bólowymi, więc tutaj odpowiedź na następne pytanie, czy można zakwaszać żołądek, kiedy się ma Helicobacter pylori? Bo jeżeli ja mówię, jeżeli poleca się zakwasić żołądek, kiedy jest Helicobacter, no to wynikałoby z tego, że każdy człowiek chcący przywrócić prawidłowe środowisko w swoim żołądku powinien tak naprawdę zakwaszać, zakwaszać żołądek, czy to poprzez przyjmowanie betainy. Jak przyjmować betainę, wszystko jest opowiedziane w wideo dotyczącym robi-, o robieniu masy, które znajdziecie w opisie odcinka. Natomiast można też zakwaszać żołądek w sposób naturalny. Tutaj też od, o, zapraszam do odcinka w opisie. Znajdziecie link, jak zakwaszać żołądek naturalnie, bo my to możemy robić, możemy pobudzać czynność żołądka, ale możemy również znaleźć suplementy, które zawierają wyciągi na przykład z składników gorzkich i z ziół gorzkich, które będą stymulowały czynność żołądka. To już jest dodatkowa, dodatkowy element takiej terapii naturalnej.
Ale wracając do tematu, czy osoba z Helicobacter pylori może zakwaszać żołądek? Odpowiedzi są dwie, ponieważ tak i nie. Kiedy tak, kiedy nie. Może zakwaszać żołądek, jeżeli nie ma uszkodzeń błony śluzowej żołądka, natomiast nie może zakwaszać żołądka, jeżeli ma owrzodzenia bądź e, ubytki w błonie śluzowej żołądka, bo to jest e, zrozumiałe i logiczne, bo dobrze wiecie, że ja jestem dietetykiem logicznym i to jest logiczne, kiedy na, na, w następstwie przerostu patologicznej Helicobacter pylori uszkodzenia doznaje błona śluzowa, wówczas każde, każdorazowe zakwaszenie żołądka będzie powodowało dolegliwości bólowe. I stąd też jest taki bardzo mm, popularny schemat farmakologicznego, czy to suplementacyjnego zmniejszania ilości kwasu, czyli przyjmuje się preparaty zobojętniające, przyjmuje się preparaty hamujące pompę protonową, czyli hamujące wytwarzanie kwasu solnego. Dobrze o tym wiem, pracowałam dwanaście lat w aptece. Jeżeli macie pytania dotyczące tego, to oczywiście mam duże doświadczenie. Mało jest osób, które z konwencjonalnego, z konwencjonalnych metod leczenia jednak zdecydowały się na podejście czy to homeopatyczne, czy to naturopatyczne, czy to, czy to medycyny funkcjonalnej. Właśnie teraz jestem w trakcie szkolenia i akurat dzisiaj doktor Len Brancewicz opowiadał, farmaceuta, który zajął się medycyną funkcjonalną i naturopatią, właśnie o tym mówił, w jaki sposób należy podchodzić do pacjenta i tutaj opowiadał o całej, całej procedurze pracy z, z pacjentem. Natomiast nie o tym, oczywiście o Helicobacter pylori. Więc najpierw co ja polecam zrobić, to po prostu sprawdzić sobie, czy ta błona śluzowa żołądka jest uszkodzona, czy nie. W jaki sposób najłatwiej to zrobić? Oczywiście spożywając coś kwaśnego, na przykład sok z cytryny w rozcieńczeniu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt wypić. Jeżeli po wypiciu soku z cytryny pojawia się ból żołądka, czy pojawia się skurcz żołądka, czy pojawiają się jakiekolwiek dolegliwości, to pamiętajcie o tym, że no to są podstawowe objawy mówiące nam o tym, że coś jest nie tak i najpierw trzeba zregenerować błonę śluzową żołądka. O tym już też mówiłam w poprzednich odcinkach, jakie preparaty się stosuje. Przypomnę o karnozynianie cynku, bo to jest takie podstawowe, natomiast są dobre preparaty łączone, zawierające slippery elm, zawierające marshmallow, zawierające szereg substancji, które będą osłaniały błonę śluzową żołądka, powodując, że przyspieszy to regenerację. Natomiast Część ziołowych wyciągów również wykazuje silne działanie przeciwzapalne, więc można je stosować również w kwestii zmniejszenia stanów zapalnych w obrębie jelita, jak, jelita i żołądka. Jak to jest z preparatami doustnymi? Czy lepiej przyjmować kapsułki, czy lepiej przyjmować herbatki i pić takowe produkty? Otóż w kwestii Helicobacter pylori, kiedy uszkodzenia dotyczą błony śluzowej żołądka, to oczywiście przyjmowanie preparatów w postaci, w postaci płynu, czy roztworu, czy naparu jest ok, natomiast pamiętajcie, że kapsułki będą miały głębsze dotarcie, że tak mogę się wyrazić. Jeżeli stany zapalne, to już jest zupełnie inny temat dotyczący czy to leśniowskiego Crohna, czy wrzodziejącego zapalenia jelita grubego. Jeżeli stany zapalne dotyczą dalszych odcinków przewodu pokarmowego, no to tutaj konieczne jest użycie takiego rodzaju suplementów w kapsułkach, aby mógł on głębiej dotrzeć, jeśli mogę tak powiedzieć. Tutaj oczywiście firmy się specjalizują w przygotowywaniu odpowiednich preparatów. Natomiast pamiętajcie, tak jak mówiłam o zaleczaniu problemu Helicobacter pylori, czyli pod, podawaniu leków zmniejszających kwasowość żołądka, to tak jak wspomniałam, to nie rozwiązuje problemu, to tylko maskuje problem i będzie zmniejszało dolegliwości na jakąś tam chwilę. To tak dla Waszej informacji. W dłuższej perspektywie musimy się zająć przywracaniem fizjologii i w dłuższej perspektywie należy zacząć współpracować z ciałem, ponieważ ciało sobie da radę. Ciało się obroni i ciało, e, uwierzcie mi, potrafi z różnych rzeczy wyjść. To już na pewno słyszeliście w moich odcinkach. Natomiast e, robimy rzeczy niesłychanie nieodpowiedzialne i nierozsądne w kwestii naszego żywienia, dlatego polecam przyjrzeć się głębiej swojemu organizmowi, na pewno zadbać o odpowiednią kwasowość żołądka na etapie żołądka, bo wiecie o tym, że od żołądka wiele rzeczy zależy. Od żołądka zależy trzustka, wątroba, jak funkcjonuje nasza tarczyca, jak się konwertują hormony. Też to wszystko, na to wszystko ma wpływ nasza funkcja żołądka, a przede wszystkim jeszcze taka główna i nadrzędna cecha i taka porada dla osób, które mnie oglądają, czy to dla siebie chcecie to zastosować, czy jesteście osobami, które pomagają innym, bo też możliwe, że tacy nie tylko pacjenci, ale osoby takie mnie oglądają. Pamiętajcie, najpierw zacznijcie protokół od regeneracji błony śluzowej i od zakwaszenia żołądka, a później zajmujcie się tym, co jest w dalszym etapie do zrobienia, bo przewód pokarmowy to jest bardzo często pierwsza, że tak powiem, linia od której zależy wchłanianie i działanie tychże preparatów, suplementów, diety, czy to białek, czy to tłuszczy, czy to trawienia, czy to stanów zapalnych, czy to helicobacter, czy czegokolwiek byście sobie nie wymyślili, czy nawet autoimmunologii, bo na ten temat też ostatnio były dość szerokie dyskusje mówiące, że autoimmunologii się nie da wyleczyć, że to jest stan przewlekły do końca życia chorobowy. No, ciężko mi się z tym zgodzić, bo miałam takie problemy i no jakoś już ich nie mam, więc coś chyba jest na rzeczy, że można sobie z tym poradzić i można z tego wyjść. Więc jeżeli cierpicie na jakieś dolegliwości, to oczywiście zapraszam do komentowania, dzielenia się swoimi doświadczeniami. Ja zawsze na ten temat coś mogę ze swojej strony powiedzieć i się odezwać. Pozdrawiam Was serdecznie i komentujcie też do, dla zasięgów, żeby coraz więcej osób się dowiadywało o tym, w jaki sposób można naprawdę lepiej funkcjonować i lepiej się czuć. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.